Mija rok od rozpoczęcia przez putinowską Rosję bestialskiej wojny.
W tym szczególnym momencie warto głośno powiedzieć coś,
o czym powinniśmy pamiętać każdego dnia.
Dlatego w imieniu polskich prawników i prawniczek,
adwokatów i adwokatek,
aplikantów i aplikantek,
sędziów,
prokuratorów i prokuratorek,
wykładowców i wykładowczyń uniwersyteckich,
studentów i studentek prawa.
Chcemy głośno powiedzieć.
Potępiamy agresję wojenną,
w której zginęło już ponad
jedenaście tysięcy cywilów.
Brutalna agresja państwa rosyjskiego
ma na celu eksterminację narodu ukraińskiego
oraz zniszczenie infrastruktury krytycznej,
szkół, domów opieki, fabryk,
szpitali,
zaplecza energetycznego
i komunikacyjnego
oraz obszarów rolnych.
Nie zgadzamy się na łamanie przez Rosję
Europejskiej Konwencji Praw Człowieka,
która powstała jako odpowiedź na tragedię,
jaką była druga wojna światowa.
Nie zgadzamy się na powtarzanie tej historii
w imię imperialistycznych zapędów Rosji.
Nie zgadzamy się na sytuację, gdy w obawie o własne życie
obywatele Ukrainy zmuszeni są do ucieczki
i pozostawiania dorobku życia.
Nie zgadzamy się na rozdzielanie rodzin.
Potępiamy okrucieństwo Rosjan
oraz tak zwanych Wagnerowców i Kadyrowców.
Potępiamy dokonywane przez rosyjskich żołnierzy
gwałty na kobietach i dzieciach.
Potępiamy zbrodnie
w Buczy, i dziesiątkach innych miejsc na ziemi ukraińskiej.
Mariupolu
Potępiamy okupację terenów należących do Ukrainy
i tworzenie marionetkowych republik
podległych Federacji Rosyjskiej. Organizują one pokazowe procesy więźniów wojennych
i wydają wyroki napisane na Kremlu.
Żądamy w imię fundamentalnych wartości
zapisanych w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka,
przestrzegania międzynarodowych traktatów i konwencji.
One mają chronić ludzkość przed okrucieństwem wojny.
Żądamy odnalezienia i osądzenia sprawców zbrodni wojennych przez
Trybunał Karny do spraw zbrodni agresji lub przez działający Międzynarodowy Trybunał Karny.
Żądamy zadośćuczynienia ofiarom cywilnym
i ich rodzinom oraz żołnierzom,
których prawa wynikające z konwencji genewskich
zostały złamane.
Żądamy sprawiedliwości.
Potępiamy tę wojnę.
Domagamy się sprawiedliwego pokoju.